Witam Was, Rafał Kaniewski, Radio Solidarność. Z nami razem jest pan Marcin Dybowski, prezes Ruchu Kontroli Wyborów.
Kłaniam się serdecznie.
Właśnie, jaka jest sytuacja po wyborach?
No, po wyborach jest sytuacja taka, że są próby z jednej strony podważania wyników wyborów. Myślę, że to jest taka zasłona dymna na, na złodzieju czapka gore i on krzyczy najgłośniej właśnie łapaj złodzieja. Chce od siebie odwrócić uwagę, przy okazji odwrócić uwagę od y, tych wszystkich niestety ułatwień do fałszowania wyborów pozostawionych przez Państwową Komisję Wyborczą, ponieważ Państwowa Komisja Wyborcza w żaden sposób niestety nie zabezpieczyła możliwości posługiwania się, wielokrotnego posługiwania się zaświadczeniami. Nie wprowadziła żadnego sensownego sposobu weryfikacji tych zaświadczeń, a zaświadczeń przecież były setki tysięcy wydane, tak? Państwowa Komisja Wyborcza w ogóle nie zadbała o to, by był jakiś sensowny sposób sprawdzenia tych osób, które chcą głosować przy pomocy mObywatela, a, a wiemy o tym, że mObywatel za czterdzieści złotych kosztuje podróbka, bo młodzież sobie za czterdzieści złotych, prawda, kupuje podróbkę mObywatela i kupuje używki, udając, że już ma skończone osiemnaście lat, tak? I wprowadzenie takiego Q R kodu, który był do skanowania w każdej komisji taki sam, i myśmy udowodnili, że nawet jeśli się komórkę wprowadzi w tryb e, samolotowy, to ta komórka, niezależnie czy się sfotografuje Q R kod, czy nawet but, czy kubek, to ta, ta, ten sposób weryfikacji potwierdza cały czas, że ten ktoś jest tym kimś, czyli jest kompletnie niewiarygodny sposób. A poza tym weryfikacja, a poza tym też sposób, który jest sprzeczny z samą ideą cyberbezpieczeństwa, dlatego, bo nie może być tak, żeby na tym samym urządzeniu, który wymaga potwierdzenia, dokonuje się potwierdzenie, tak?
Niewiarygodny sposób weryfikacji, no właśnie. No właśnie, bo z tymi zaświadczeniami to jest taka sytuacja, że jest takie oskarżenie, że jedna osoba mogła mieć kilka tych zaświadczeń. No właśnie, i czy to w jakiś sposób zostało zweryfikowane, czy jedna osoba mogła głosować kilka razy?
Oczywiście, że mogła. Ja to już nawet w styczniu, na początku roku na, w Sejmie pokazywałem na konferencji Ruchu Kontroli Wyborów w obliczu różnych posłów, którzy tam byli i niestety z tym później nic nie zrobili. I właśnie pokazywałem, jak łatwo jest podrobić zaświadczenie, mając do dyspozycji tylko zwykłą kolorową kserokopiarkę i hologram, który się po prostu kupuje na Allegro, tak?
Ale chodzi o ten hologram?
I jeśli się przyklei ten hologram w miejsce w takie, w którym po prostu wiadomo, że ksero nie, nie odbije hologramu w prawidłowy sposób, ale z takim hologramem kupionym na Allegro można to zakleić i po prostu ma się dowolną liczbę takich zaświadczeń.
No właśnie, bo, ta, bo tak, bo sytuacja wyglądała tak, na przykład w tej mojej komisji, w której ja byłem i tam też powiedzmy, no z tego powodu wybuchła jakaś afera, że przewodniczący tych zaświadczeń nie chciał kontrolować, ale powiedzmy, że nawet jakby chciał kontrolować, to zadzwoniłby do urzędu gminy i urząd gminy ustaliłby, czy ta osoba została, czy, czy ona została wymeldo, znaczy wyrejestro, wykreślona, wy, ale, ale, ale może jeszcze skończę, czy została wykreślona z, no, z miejsca swojego zamieszkania.
Wykreślona. Ale właśnie o to chodzi. Mhm.
No tak, ale tylko że jak ktoś miał kilka zaświadczeń i chodził za każdym razem do, do innej komisji, to wtedy, no to, no to wtedy ta osoba, ten przewodniczący komisji za każdym razem dzwonił do innej dzielnicy, tam, była, tam był inny ten urzędnik wyborczy i mówił to samo.
Tak.
No tak, została wykreślona, czyli, czyli nie zostało, czy, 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 czyli to nie zostało odhaczone, tak?
Tak. Nawet, nawet co innego. To nawet coś więcej. To nie...
Bo może właśnie coś pan powiedzieć o tym, bo to jest jakby taka wielka dziura, że tak naprawdę to już nie będzie skontrolowane, dlatego że to mogło być kontrolowane podczas wyborów. Teraz już są zaplombowane już te rzeczy i już się ich nie kontroluje, bo ludzie o tym nie wiedzą.
Tak, tak, tak. Dokładnie.
Ludzie myślą, że teraz będzie wszystko skontrolowane. Nie.
Nie, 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 nie.
Te wszystkie zaświadczenia zostały schowane, zaplombowane i się już nikt, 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 nikt już do tego nie dojdzie.
W ogóle samo to zaświadczenie, w ogóle samo to zaświadczenie wychodząc z gminy nie, nie jest drukiem ścisłego zarachowania, czyli już wyprodukowanie tego dokumentu może być uznaniowe, bo taki na przykład jeśli ktoś jest fałszerzem, a jest właśnie tym urzędnikiem, to on może naprodukować swoim znajomym po prostu po sto, po dwieście takich zaświadczeń wydrukować. Ma te hologramy, które też w żaden sposób nie są rozliczane. Ten druk nie jest rozliczany właśnie jako druk ścisłego zarachowania. A co dopiero właśnie jeśli się weźmie pod uwagę, że później to wszystko jest pakowane do worów i nie, nie ma żadnego sprawdzania po wyborach, jakiegoś krzyżowego sprawdzania i gdzie te zaświadczenia poszły, ale
No właśnie, nie ma sprawdzania. Czyli, czyli, no, no właśnie, czyli tak, czyli, bo jeszcze takie no ważne pytanie, bo to też często się pojawiało właśnie w komentarzach. Czy taka osoba ma jakieś zagrożenie, że zostanie wykryta, że głosowała kilka razy? Jest w...
jeśli, jeśli to będzie właśnie taki sposób, w jaki wskazała e, Państwowa Komisja Wyborcza, że po pierwsze nie ma przymusu, przymusu sprawdzań tych zaświadczeń, tylko że przewodniczący może zadzwonić, to proszę sobie wyobrazić takich przewodniczących, którym po prostu nie chce się dzwonić.
Ale nie, ale, ale to, ale, ale dobrze, ale...
Więc, ale ja, ja dokończę, dobrze?
Okej. Mhm.
Więc y, sama Państwowa Komisja Wyborcza w żaden sposób nie pokazała, w jaki sposób y, faktyczny można było i rzetelny te zaświadczenia sprawdzać i dlatego Ruch Kontroli Wyborów musiał udostępnić i udostępnił taką stronę, poprzez którą właśnie myśmy zachęcali do wpisywania numerów zaświadczeń, żadnych danych personalnych, żadnych danych osobowych, żadnego naruszania RODO. To był numer zaświadczenia i te numery zaświadczenia miały być wprowadzane i były wprowadzane na wielką skalę w całej Polsce. I tu nastąpiła wściekłość ze strony właśnie tamtej strony, która sobie te zaświadczenia Przygotowała i ten cały mechanizm używania zaświadczeń, bezkarnego używania zaświadczeń został przynajmniej w dużej części zahamowany.
Znaczy to była próba jakiejś takiej społecznej kontroli wyborów.
Tak,
Bo, bo takie, taki system powinien być stworzony przez, przez P K W, a nie został stworzony.
dokładnie.
Czyli taka osoba, która kilka razy głosowała, nawet jeśli ktoś zadzwonił, bo jeśli na, za każdym razem głosowała w innej dzielnicy, to,
Tak, tak. W innej dzielnicy czy w innej gminie, bo nie tylko tu chodzi o inną gminę i ten urzędnik, co z tego, że otrzymał informację, czy dana osoba została wyposażona, bo tutaj chciałem sprostować.
to tak, tak, no.
Urzędnik, i to było bardzo dziwne zachowanie w skali całego kraju, urzędnicy tym razem nie udzielali informacji, czy ta dana osoba została wykreślona z listy wyborców, odmawiali w ogóle, to jest bardzo jednorodne zachowanie w całej Polsce, odmawiali informacji, czy został wykreślony, tylko informowali, czy został wyposażony w takie zaświadczenie.
Aha.
A tutaj chcę powiedzieć, że przecież to jest tylko połowa informacji, bo właśnie tutaj pan poruszył kwestię bardzo ważną. Rzeczywiście należałoby uzyskać także od takiego y, urzędnika informację, czy dana osoba, czy została wykreślona z miejsca zamieszkania.
Czy już głosował?
Bo jeśli nie byłaby za, y, wykreślona, to mogła za, z, y, zagłosować zarówno w miejscu zamieszkania, a później pójść z tym za, zaświadczeniem, jeśli nie została wykreślona, pójść z tym zaświadczeniem i po raz drugi zagłosować w innym miejscu.
Ale nie, nie, ale
Nie mówiąc o tym, że oczywiście mogła też sobie rozmnożyć te zaświadczenia.
no właśnie, nie, no bo nie, bo jeśli na przykład dostała kilka zaświadczeń, to za każdym razem szła do innej dzielnicy i, i w każdej dzielnicy był inny urzędnik.
Tak. Dokładnie tak.
Odbierał telefon inny urzędnik, nawet jeśli...
I nie kojarzył tej osoby, że przecież w jej sprawie była, było pytanie.
No tak. Tak, tak, ale w innej dzielnicy.
I to, to też świadomie Państwowa Komisja Wyborcza zmieniła, dlatego, bo dawniej trzeba było zadzwonić do właśnie tej gminy właściwej, która wydała zaświadczenie.
I, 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 to, i to już nigdy...
I wtedy taki urzędnik w takiej gminie, jakby do niego były wszystkie te telefony kierowane, to on po czwartym, piątym takim telefonie mógł się zorientować, że coś jest nie tak.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Tymczasem
Nie, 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 już, już po drugim telefonie, bo mógł sobie to odznaczać. Każdy telefon, jak już by był drugi telefon, to, to, to wtedy by sobie już odznaczał.
powinien, ale mówimy o osobie nieprzytomnej, dajmy na to zmęczonej, to już naprawdę mało, mało e, ogarniętej, to już naprawdę po którymś razie mogłaby ta osoba powiedzieć: trzymajcie, łapa, łapcie zło, tego nieuczciwego wyborcę.
<laughs> No ale to tak. Czyli...
Natomiast tutaj Państwowa Komisja Wyborcza zmieniła te zasady i tym razem w tym roku w pierwszy raz zastosowała taka, została zastosowana taka zasada, że można zagłosować do jakiejkolwiek gminy i ten w ten sposób, sposób się rozproszył zupełnie, że nie można było właśnie namierzać w tej gminie, która wydała zaświadczenie.
Tak, tak. Czyli, no właśnie, bo, bo najwa...
Bardzo świadome działanie Państwowej Komisji Wyborczej.
tak, bo najważniej, najważniejsze jest to, że taka osoba, która głosowała kilka razy, jest nie do wykrycia w naszym systemie.
Tak.
Po prostu to jest zaplombowane i nie zostało, i to, i to nie, i, i no,
Ale jeśli Państwowa Komisja Wyborcza w tym roku specjalnie zmieniła to, no to przecież to jest działanie celowe.
celowe.
Czyli Państwowa Komisja Wyborcza może być Spokojnie oskarżona o to, że świadomie rozproszyła tę możliwość, jaką dawniej dawało dzwonienie do tego samego urzędnika.
Tak, tak, tak.
Tym razem to zostało rozproszone po wielu...
Rozproszone, tak, tak, że bezkarność została zapewniona. Tak. I właśnie jest jeszcze jedna taka bardzo ważna rzecz, bo e, jeśli chodzi o tą aplikację, pojawiły się oskarżenia, że ona była nieautoryzowana, że będzie jakieś postępowanie. Znaczy ta aplikacja i w ogóle e, kontrola tych numerów zaświadczeń, bo, bo to przecież nie, e, RODO nie obejmuje numeru zaświadczenia i to jest w ogóle totalna głupota, co to, to co mówił mój przewodniczący komisji i wielu, wielu innych. E, I teraz tak, to jest kontrola społeczna wyborów. E, I e, jak pan w ogóle się odnosi do tego, że taki wściekły atak został przeprowadzony na, na osoby i na organizacje, które takiej kontrolę społeczną wyborów chcą robić, bo powiedzmy wyraźnie, gdzie się nie odbywa społeczna kontrola wyborów? W Rosji, na Białorusi, nie wiem, w Chinach, w każdym państwie demokratycznym społeczna kontrola wyborów może być, istnieje i jest naturalnym takim procesem demokratycznym. I dlaczego pan myśli, że taka, taki wściekły atak został przeprowadzony na próbę właśnie przez waszą organizację, no i osoby współpracujące właśnie na tą społeczną kontrolę wyborów?
No mnie się wydaje, że tutaj chodzi o to, że ta druga strona chce od siebie odsunąć podejrzenia, oczywiste właśnie wnioski takich ludzi, którzy się przyglądają na to głosowanie na zaświadczenia. No i po prostu to jest takie darcie gęby na temat tego łapaj złodzieja, żeby od siebie po prostu odsunąć te oskarżenia, bo to przecież oni przygotowali te furtki w uchwałach Państwowej Komisji Wyborczej, oni przygotowali cały ten system, że setki tysięcy ludzi poza wszelką kontrolą miały głosować, no i oni się po prostu na szczęście przestraszyli. Ta informacja, która szła w, w mediach, że są te kontrole, że kontroluje się te jakieś dzikie postanowienia jakichś tych okręgowych komisji wyborczych, które bez konsultacji z Państwową Komisją Wyborczą i bez konsultacji z Krajowym Biurem Wyborczym zakazywały na przykład właśnie w swoich obwodowych komisjach wyborczych stosowania te, tego oprogramowania, no świadczą, że to były właśnie przygotowania i że ta wściekłość właśnie jest związana z tym, że nie udało się tego na wielką skalę zastosować. Tymczasem już przecież na parę dni przed wyborami Państwowa Komisja Wyborcza powiedziała, że jak najbardziej społecznie można oddolnie kontrolować wszelkimi możliwymi sposobami legalnymi. No a zasadą, taką łacińską zasadą, rzymską zasadą jest to, że dozwolone jest to, co nie jest zabronione, ponieważ nigdzie nie jest napisane, nigdzie nie było napisane, że nie możemy w żaden sposób kontrolować, a wręcz przeciwnie, jest wskazane, że, że należy kontrolować i należy rozwiewać te wątpliwości, no to tym bardziej jest to śmierdząca sprawa, że w momencie, kiedy zastosowano takie zachowanie samoobronne w stosunku do tych przekrętów, no to natychmiast opluwano tych, którzy, a nawet represjonowano, bo przecież teraz nie tylko już wywalano ze składów obwodowych komisji wyborczych tych, którzy się upierali, że chcą to sprawdzać, to jeszcze przecież obecnie Tusk, czy Bodnar, czy, czy Giertych, przecież oni straszą ludzi Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego i prokuraturą.
No właśnie, a pan myśli, że y, wybory powinny być powtórzone? Y, Czy...
Nie, no, nie ma powodu do tego, żeby ich powtarzać. To o, o tym, czy zostaną powtórzone wybory, powinny zadecydować protesty wyborcze. Od tego jest cała procedura. Protesty wyborcze, e, jeśli będą odpis- napisane prawidłowo i wskażą faktyczne jakieś e, przypadki, no to, to będą, jeśli w ogóle, to będą nie w skali całego kraju powtórzone, tylko w danej obwodowej komisji wyborczej, ale i tak Te, te wyniki z danej obwodowej komisji wyborczej no, są dalekie od setek tysięcy głosów.
Okej. Okay. Rozumiem, czyli w takim razie według pana, czy powinny być sprawdzone jeszcze, skontrolowane, odplombowane te dokumenty i sprawdzone?
Ruch kontroli wyborów w ogóle ma taki pomysł, że po każdych wyborach każdy komitet wyborczy powinien mieć możliwość wskazania dowolnie dwudziestu trzydziestu obwodowych komisji wyborczych, które społecznie po wyborach są sprawdzane, tak żeby ci, którzy fałszują, wiedzieli, że po prostu będzie powtórne, być może sprawdzanie ich obwodowej komisji, a jeśli okaże, że oni po prostu sfałszowali wynik wyborów, powinny być najcięższe więzienia, jakie w ogóle tylko mogą być dla takich osób, a poza tym pozbawienie ich obywatelskich do końca życia. Takie jest moje zdanie, dlatego, bo to jest odebranie źrenicy oka, czyli tej wolności, którą dalej nasi przodkowie się szczycili i no, jak bardziej można, że tak powiem, zniszczyć czyje, czyjeś prawo do, do wyrażania swojej postawy politycznej i, i, i jako wyborcy, jak właśnie to, żeby mu sfałszować jego jedyny głos, jaki w ogóle ma od czasu do czasu, tak?
Okej, czyli tak podsumowując już, zaświadczenia jak nie zostały sprawdzone podczas głosowania, to potem już, nie, nie, potem już, potem już nie zostały sprawdzone, bo, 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 bo często właśnie było, była taka, jak, taka narracja, że, no, pu, że później będą sprawdzone.
Nie ma, tak. Musiałby być... Sprawdźmy, tak, tak, tak.
Nie, nie ma później, to jest plombowane i nie ma później, proszę państwa, nie ma później.
Nie, nie, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma później. Musiałby być wyrok sądowy albo dochodzenie prokuratorskie, które dopiero poprzez wyrok sądowy albo prokuraturę jest decyzja o otwarciu tych worków zaplombowanych.
Tak, ale przez trzydzieści lat to się nie zdarzyło.
Nie zdarzyło się.
No, jak trzydzieści lat się nie zdarzyło, przepraszam, trzydzieści pięć lat.
Tak, niestety.
sześć nawet, bo od osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Może, znaczy jest, był jeden taki przykład, to w gminie Nadarzyn był tam słynny słynny wójt gminy Nadarzyn, gdzie były sfałszowane wybory i był bardzo dobrze napisany protest wyborczy i chyba jakiś sędzia, który nie był okrągłostołowy, i on zarządził rzeczywiście sprawdzenie tego wszystkiego i faktycznie, ale to było, ja tylko słyszałem na całą Polskę tylko jeden taki przypadek, i, a później już chyba nikt nie chciał pójść w ślady tego, mianowicie zarządzono y, śledztwo i każdy wyborca był wzywany i pytany, czy rzeczywiście na tej liście wyborczej to jest jego podpis, czy on faktycznie głosował. I okazało się faktycznie, że mnóstwo ludzi nie głosowało, po prostu były podrabiane ich podpisy.
Nie głosował, aha. Czy, czy, tak, czy to są jakby kole, kolejny, kolejny sposób fałszowania wyborów?
Ale i, i to zostało przeprowadzone. To było wielkim sukcesem dla mnie, bo potwierdziła się wtedy ta właśnie moja obserwacja i teoria, że wybory są właśnie w ten sposób fałszowane, że dorzuca się do urn po prostu oddane głosy, a później tylko podpisy się, że tak powiem, dostawia, że niby te osoby głosowały. No i zostały, nakazano powtórzyć wybory w danej gminie, ale już to tylko było raz.
No to, to, jest, no to jest jedna gmina raz na trzydzieści pięć lat.
Raz.
Dobrze, to,
To nie dotyczy, to zaświadczeń.
no tak, okej, dobrze, w takim razie na, na, na dzisiaj może skończymy. Jak będzie się sprawa rozwijać, no to wrócimy znowu do rozmów, zobaczymy, jakie będą decyzje, tak, odnośnie tutaj wyników, znaczy wyników, czy, no, bo teraz sąd musi to stwierdzić, czy będą kontrolowa- kontrolowane te dokumenty, czy nie.
Ma na to miesiąc. Pa, miesiąc, Sąd Najwyższy ma miesiąc na rozpatrzenie tych protestów, a ludzie mają czternaście dni, czternaście dni od momentu ogłoszenia wyników przez Państwową Komisję Wyborczą.
A do kiedy, a do, a do kiedy, a do kiedy protesty można składać? Mhm, czyli do,
Jest czternaście dni i obejmuje zarówno pierwszą, zarówno pierwszą, jak i drugą turę, więc jeśli ktoś złożył protest przed drugą turą, no to tej będzie, no nie wiem, jeśli zostało, <coughs> przepraszam, ogłoszone w poniedziałek, no to po prostu przez czternaście dni można składać do następnego poniedziałku dwa tygodnie.
czyli, czyli do kiedy, czyli do kiedy? To, to powiedzmy, do kiedy można składać? Mhm. czternaście dni, poniedziałek to był yy, drugi, tak, czyli szesnastego, do szesnastego.
Mhm.
Dobrze. Yy,
Ja przy okazji chciałbym serdecznie podziękować wszystkim członkom Ruchu Kontroli Wyborów, Stowarzyszenia Ruchu Kontroli Wyborów, tego, który w dwa tysiące piętnastym roku właśnie powstał, przekształcił się później w stowarzyszenie. Bardzo serdecznie wszystkim tym ludziom dziękuję za ich ofiarną pracę, bo niestety, no niestety do tej pory, no na przykład pan prezydent, pan, pan elekt prezydent do dnia dzisiejszego nie podziękował Ruchowi Kontroli Wyborów za, za tą ofiarną pracę.
która często jest niedoceniana tak naprawdę i, szy, i, i, i szydzi się z nich, tak.
Mam nadzieję, że może się to zmieni, ale, ale no, czekamy.
To my go jeszcze do tego zmusimy, żeby nam podziękował.
Czekamy.
Naszym rozmówcą był Marcin Dybowski, prezes Ruchu Kontroli Wyborów. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.